Cześć, jestem Pjotrek z kanału PjotrekVlog, a to jest dziesięć pytań do mnie i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania i subskrybowania Radka i w ogóle oglądajcie.
Siemanko, z tej strony Radek, a to ostatni już odcinek z serii dziesięć pytań do... Koniec rozczulania się nad sobą. Jest to ostatni odcinek dziesięć pytań do. Nie ma co dłużej przedłużać. Co dłużej przedłużać? Nie ma co przedłużać, lecimy z pierwszym pytaniem dla Piotrka. A czemu, Pjotrek, w ogóle założyłeś kanał na YouTube? Może wiąże się z tym jakaś ciekawa historia?
Szczerze powiedziawszy, jak zakładałem kanał, to, to nie wiem, to nie jest żadna ciekawa historia. Po prostu najpierw miałem bloga, którego prowadziłem i pisałem o różnych głupotach. Później ktoś mnie namówił, żebym spróbował coś z wideoblogami. A z racji, że wcześniej jakoś tak się mnie kręciło, trochę montowanie trochę tych filmów i tak dalej, to postanowiłem założyć ten kanał i nad pierwszym filmikiem trochę siedziałem. Długo siedziałem i długo się zastanawiałem, czy go też dodać i czy go opublikować, bo na początku był prywatny, później go opublikowałem na publiczny i się zastanawiałem, bo bałem się trochę, że mi nie wyjdzie, że to będzie hala, fala hejtów się na mnie yy, utopi mnie. Ale jest okej i, i to tyle, nic ciekawego.
A jak zakładałeś swój kanał, miałeś od razu na niego jakiś pomysł? Wiedziałeś od razu, co będziesz na niego nagrywać, jak będziesz go prowadził? Czy wszystko powstało u Ciebie tak spontanicznie?
Zakładając kanał, raczej myślałem, że właśnie będę nagrywał to, co nagrywam teraz, czyli takie vlogi tematyczne i to tyle. Czyli, no tak, raczej wiedziałem, że, że będę nagrywać to, co nagrywam. Tak planowałem i tak wyszło.
Gdybyś miał wymienić trzy rzeczy, jakie dały Ci nagrywanie na YouTube, co by to było i dlaczego?
Jeśli mam wymienić, co dał mi YouTube, to na pewno pewność siebie, bo uważam, że pewności siebie trzeba mieć na pewno dużo, żeby, żeby coś osiągnąć. Znaczy, nie mówię, że osiągnąłem coś wielkiego, ale jednak coś tam jest i ja się z tego cieszę i pewności trzeba mieć, żeby iść tak jakby dalej, żeby się rozwijać. Poza tym yy, dał mi na pewno dużo znajomości. Uzyskałem dużo znajomości, naprawdę poznałem świetnych osób mnóstwo. A poza tym... Hmm, Wydaje mi się, że dał mi dużo satysfakcji i zawsze, zawsze jest to takie poczucie, że komuś to się podoba, dlatego tak, dużo satysfakcji.
Zgadzam się z Tobą w stu procentach. Pewność siebie, jeżeli ktoś nie ma tej pewności siebie, zacznie nagrywać filmiki na YouTube, to prędzej czy później myślę, że wykształci u siebie właśnie tutaj taką cechę. Co do nowych znajomości, zgadzam się w stu procentach. Jest to chyba najlepsza, jedna z najlepszych rzeczy, która towarzyszy temu całej tej otoczce nagrywania właśnie na YouTube. Polecam każdemu założenie kanału i spróbowania swoich własnych sił. A czy wiążesz z nagrywaniem na YouTube jakąś swoją dalszą przyszłość? Czy po prostu nagrywasz na razie, bo sprawia ci to wielką frajdę?
Jeśli mam być szczery, to ja myślę trochę realnie i e, wydaje mi się, że, że nie osiągnąłem nic na tyle wielkiego, żeby w ogóle móc myśleć o e, przyszłości z YouTube'em. Uważam, że, że po prostu to jest nieosiągalne, więc nie. YouTube to moje hobby, ja naprawdę lubię to robić i, i to tyle.
A lubisz brać udział w eventach typu właśnie Meet YouTube, Meetupy, Orange Video Fest? I co sądzisz o tego typu właśnie YouTube'owych eventach?
Wszystkie meetupy są bardzo fajne, bardzo dobrze się zawsze bawię, bo na meetupie zawsze mogę spotkać się ze znajomymi z moich, z YouTube'a i również spotkać się z widzami i to jest bardzo fajne, tylko niepokoi mnie sam fakt, że jest takie duże zamieszanie i tak naprawdę na takich meetupach niestety z widzami jakoś za bardzo nie można sobie pogadać, jakoś złapać kontaktu, bo przeważnie jest dużo ludzi, dużo zamieszania, głośno, więc no niestety te meetup niby ma służyć do tego, żeby widz mógł się spotkać i poznać jakby z, z twórcą, ale niestety to nie wygląda tak, tak jakbym chciał. Jednak mimo wszystko bardzo lubię takie meetupy i, i wiem, że dużo ludziom radości sprawia to chociażby zdjęcie i podpis, dlatego staram się jeździć, zobaczyć się z moimi widzami i to jest bardzo fajne. Poza tym osoby na takim meetupie i w ogóle atmosfera panująca na meetupach jest tak mega miła i jest tak mega sympatyczna, naprawdę. Ja to mówię.
Ostatnie cztery pytania dla Piotrka nie będą wymyślone przeze mnie. Zadałem, poprosiłem w sumie na grupie Piotrka Łotry Pjotry. Serdecznie na nią zapraszamy, link będziecie mieć pewnie w opisie. Poprosiłem tam widzów Piotrka, żeby napisali w komentarzu pod moim postem jakieś pytania, które chcieliby mu zadać. Mam nadzieję, Piotrek, że jesteś przygotowany. Wybrałem, tak jak mówiłem, cztery pytania. Lecę z pierwszym z nich. Nuśka Duśka pyta, dlaczego w twoich filmach zawsze jest drugie dno?
Cicho tam! Nie wiem, o jakie drugie dno ci chodzi, bo zawsze w filmach staram się gadać na temat. Jeśli chodzi o jakieś przerywniki pomiędzy tematem albo jakieś wstawki, które są czasem jakieś yy, dziwne, to chyba nie ma tego drugiego dna, jest zawsze jakiś temat. Ja realizuję ten temat, a to, że coś po drodze wyjdzie, jakieś coś głupiego, to jest raczej taki przerywnik. Właśnie, przerywnik ja to nazywam, taki przerywnik pomiędzy całym tematem. Tak.
Kolejne pytanie zadała Sara Sobiesińska. Co ma dla Ciebie największą wartość w życiu?
Największą wartością w moim życiu jest chyba rodzina. Tak, chyba rodzina, rodzinę zawsze stawiam na pierwszym miejscu. Tak, więc na pierwszym miejscu rodzina, mama, siostra, brat, drugi brat, siostra. Wymieniłem.
Przy tym pytaniu niestety muszę posłużyć się telefonem, musicie mi wybaczyć, ale boję się, że po prostu zgubię wątek. Patrycja Duda pyta, co gdyby patatajowaty patataj kupił patatajowemu patatajowi ciastko z mięso patataja, które kupił od patataja z patatajowa?
Patajtowaty patataj? Zacznijmy od tego, co to jest patajtowaty patataj. Patajtowaty patataj mi się kojarzy z jakimś kucem, z długą, kolorową grzywą. No ale gdyby ten patajtowaty patataj, yy, gdyby ten patataj kupił drugiemu patatajowi ciastko yy, z mięsem patataja, czyli z mięsem tak jakby tego osobnika siebie, i jeszcze kupiłby to od innego patataja, to ja bym stwierdził, że to jest kanibalstwo i kompletnie to jest morderstwo, jakieś W jedenaście, odbiór. Puść ją! Puść ją. Pataj tatoje, pat... Pataj tatoje się zjadają, to jest kanibalstwo, to jest zbrodnia, nie pójdą do piekła.
Świetnie z tego wybrnąłeś. Przyznam się, zanim udało się mi poprawnie przeczytać nawet całe to pytanie, to chyba nagrywałem je z osiem dziewięć razy. Tak więc Patrycja, pozdrawiamy. A Paulina Czmut pyta, kim jest dla Ciebie widz?
E, widz. E, widz jest dla mnie czymś ważnym, ponieważ gdyby nie widz, e, gdyby nie te dwadzieścia tysięcy osób, które, e, które mnie wsparły, które kliknęły ten przycisk subskrybuj i są ze mną już niektórzy od bardzo dawna, to mnie by tutaj tak naprawdę nie było, nie stałbym tu, nie nagrywałbym tego dla nikogo, więc e, to, to cały jakby sukces mogę zawdzięczać tylko widzom, tylko wam. I ja wiem, że to jest taka bardzo pospolita e, odpowiedź, ale taka jest prawda, więc nie ma co ukrywać, że, e, że nie tylko twórcy tworzą tego YouTube'a, ale też widzowie i widzowie odgrywają największą rolę, bo wszystkie filmy na YouTubie są tworzone dla widzów, więc...
Ostatnie pytanie kończące zarówno dziesięć pytań do Ciebie oraz kończące serię dziesięć pytań do zadała Gosia Nacewicz. A Gosia pyta, co inspiruje Cię do nagrywania filmów, Piotrze?
O, to jest bardzo ciekawe pytanie, na które wydaje mi się, że mogę się wypowiedzieć. E, na początku YouTube'a, na początku mojej kariery, kariery z YouTube'em, e, wszystko wychodziło dosyć... Miałem podejście do tego tra- takie trochę Z dystansem, bo ja nie myślałem, że osiąg- że trafię do jakiejś większej ilości ludzi i, i coś osiągnę, dlatego nie przykładałem się do tego jakoś tak e, mocno, mimo iż starałem się, ale to było tak w większości przypadkach tych pierwszych filmików, to było tak, że ja y, siadałem, włączałem kamerę i przez pierwsze pięć minut filmik, który to wszystko zostało oczywiście wycięte, ale przez pierwsze pięć minut nagrywania to mniej więcej wyglądało tak. I ja tak naprawdę włączałem kamerę i nagrywało się to, co ja myślę. I, i tak naprawdę podczas nagrywania wymyślałem jakiś temat, e, który właśnie później wychodził i z tego tematu jakiś wybierałem tytuł filmu i tak dalej. E, teraz staram się tak nie robić, bo wiem, że nagrywanie jest strasznie długie wtedy i nie wyrabiam z kartą, z baterią i tak dalej. E, dlatego staram się jakoś to mniej więcej zaplanować, ale nie robię tak, że piszę scenariusze. Ja wiem, że dużo, e, dużo twórców na YouTubie pisze scenariusze i w ogóle jakieś wszystko. Staram się chociaż w głowie mniej więcej poukładać sobie, o czym będę gadać, chociaż wybrać temat przed nagraniem, włączam kamerę, jakoś to leci. No i to tyle. Dzięki za oglądanie i zapraszam na mój kanał. I zapraszam do subskrybowania Radka, bo to naprawdę bardzo fajny kanał i ja go polecam. I subskrybujcie Radka. Standardowo y, pozwolę sobie zakończyć y, tak jak ja zawsze kończę, więc dzięki, cześć, na razie, patrzymajcie się do następnego razu.